W tym filmiku chciałbym pokazać mój proces wymyślania i tworzenia mojej nowej rabaty bylinowej. Oczywiście nie stworzę jej w jeden dzień. Teraz zaczynam nagrywać dwudziestego drugiego sierpnia. No i pewnie no, dużo czasu jeszcze minie, zanim uda mi się ją ukończyć. Chciałem po prostu pokazać krok po kroku, jak będę tworzyć tę rabatę i co sobie w niej zaplanowałem. Pierwszym etapem tworzenia jakichkolwiek rabat jest oczywiście wydzielenie sobie miejsca, gdzie ona ma powstać. Ja zdecydowałem się na to, żeby założyć ją właśnie w tym miejscu. Jeszcze tego może nie widać dokładnie, ale tutaj w tym miejscu na trawniku moim celem jest po prostu zmniejszenie wielkości tego trawnika. Jest, jak widać, zdecydowanie, jak na moje standardy, za duży. Jest parę sposobów na to, w jaki sposób wytyczyć sobie granice rabat. Jednym ze sposobów jest użycie węża ogrodowego, tylko że nie mam takiej ilości węża. Mimo wszystko jest to naprawdę duża rabata, więc zdecydowałem się na coś innego. Miałem do dyspozycji takie patyczki, które po prostu powbijałem w trawnik i one będą mi stanowić granicę, którą będę zaraz tutaj kopał. Przyniosłem sobie już łopatę, więc mogę zacząć już kopać. Trochę już pokopałem i tak wygląda efekt tego, co zrobiłem. Czyli zrobiłem taki mały rowek, tylko po to, żeby zrobić taki zarys, gdzie ta rabata będzie. Tutaj jest natomiast trawa, jaką wyciągnąłem z kopania. Oczywiście jej nie wyrzucam, tylko będę kompostować na specjalnie przygotowanej pryzmie kompostowej na tą całą trawę z tej rabaty, która tutaj będzie. Pierwszy już etap tu zakończony. Została już ostatnia część.
Następnym etapem prac jest podcięcie całej tej darni. Tak jak widać po tytule, tę rabatę zamierzam założyć bez przekopywania gleby. Głównie dlatego, żeby właśnie nie zubożyć tej wierzchniej warstwy, w której będą wsadzone byliny. No i też nie chcę mieć inwazji chwastów. Ostatnio, kiedy zakładałem rabatę i była ona przekopana, to właśnie potem przez wiele miesięcy była ciągła walka z chwastami, a zauważyłem, że kiedy właśnie nie narusza się tej gleby, zostawia się ją tak jak była, a tylko wycina się tą wierzchnią warstwę, gdzie jest tylko ten trawnik, to wtedy te chwasty w zasadzie wcale nie rosną. Trawę tnę jak najpłycej. Zależy mi na tym, żeby wyciąć przede wszystkim liście i łodygi. Natomiast korzenie mogą spokojnie zostać w glebie. One po prostu się roztworzą w niej i użyźnią. Od razu po wycięciu trawy glebę, tą gdzie już jej nie ma, przysypię skoszoną trawą. W ten sposób zapobiegam nadmiernemu wysuszeniu się tej gleby. Połowa trawnika już wykopana. Tak jak już mówiłem wcześniej, wszystko oczywiście przykrywam skoszoną trawą. No i mam nadzieję, że szybko się już z tym uporamy. Po kilku dniach kopania i ściółkowania skoszoną trawą nareszcie udało się już wykopać całą rabatę. Teraz jak to nagrywam, jest trzydziestego sierpnia i to jest właśnie czas na następny krok, jakim są rośliny.
Przyniosłem sobie teraz prawie wszystkie rośliny, które będę sadził na tą rabatę. Jak widać, w zasadzie przyniosłem tylko same byliny, no bo jak już wspominałem, będzie to przede wszystkim rabata bylinowa. Planuję może tylko jeden krzew tutaj posadzić. Zacznę może od tego, w jaki sposób dobrałem te wszystkie byliny do siebie i w jaki sposób będę je sadził. Przede wszystkim wybrałem byliny tylko i wyłącznie takie, które preferują dobrze nasłonecznione miejsce oraz wilgotną i żyzną glebę, ponieważ taką tutaj mam na tej rabacie. Yy, lub takie, które po prostu, które po prostu tolerują taką glebę. Tutaj mam jeżówki, które postanowiłem przesadzić z ogrodu. Po prostu nie miałem na nie miejsca, ale na tej rabacie już z pewnością będę miał miejsce. To są jeżówki w takich, już nie pamiętam nazwy odmian. Generalnie są to takie, które przezimowały, więc są na pewno sprawdzone i są dosyć niskie, więc na pewno znajdą się gdzieś z przodu rabaty. Kolejne są liliowce. Liliowce, których jestem wielkim fanem. Chciałem, żeby na pewno się znalazły na tej rabacie. Kompletnie bezproblemowe byliny. Planuję je posadzić tutaj wzdłuż y, tych miskantów. Kolejną dużą grupą bylin, jaką tutaj będę wsadzał, to będą rozchodniki okazałe. Y, te tutaj to są moje sadzonki, które sam wyprodukowałem. W tym roku je, wy-, je wyprodukowałem, więc są jeszcze bardzo małe, ale mają wszystkie korzenie i na pewno się przyjmą. Generalnie tworząc takie rabaty, postanowiłem, żeby skupić się na tylko trzech, czterech bylinach, które będą tutaj dominowały. Zależy mi na tym, żeby rabata ta była po prostu taka harmonijna, swobodna, żeby panował na niej mimo wszystko jak największy porządek. Wiadomo, że znajdą się być może jakieś akcenty innych bylin, które będę tutaj chciał mieć, ale przede wszystkim będą tutaj rozchodniki, będą tutaj wszelkiego rodzaju jeżówki oraz jako takie rozmiękczające i łączące wszystkie byliny tło to będzie proso rózgowate, których mam tutaj też parę sadzonek porobionych.
No i być może jeszcze znajdzie się y, miejsce dla szałwi. Więc to są w zasadzie te cztery byliny, które będą tutaj dominowały, a cała reszta to będzie tylko taka wstawka. Następnym krokiem jest rozmieszczenie tych bylin. Zanim je wsadzę, najpierw poustawiam je jeszcze w doniczkach na mojej rabacie i zobaczę. Zobaczę, czy to miejsce mi pasuje, czy może nie jest za blisko, za daleko. Dopiero pod sam koniec zdecyduję się na to, żeby je wkopać. Już wstępnie porozstawiałem rośliny. Nie mam jeszcze wszystkich roślin, brakuje mi jeszcze sadźca. Muszę go dokupić, ale to bez różnicy, bo nie trzeba wszystkiego naraz sadzić. Sadzę byliny w grupach. Tak jak tutaj to widać, są trzy sadzonki rozchodników posadzone tuż obok siebie. W ten sposób wygląda to naturalniej i bardziej spójnie. Mniej chaotyczna jest taka rabata. Tak samo te jeżówki. Tutaj w jednej doniczce, bo ja to wszystko samemu z nasion y, robiłem. Jest, y, tutaj akurat są cztery sadzonki i też będą posadzone w grupie. Moim celem jest, żeby ta rabata była przede wszystkim uporządkowana. Są też byliny, które sadzę tutaj w celu urozmaicenia tej rabaty podczas wiosny. Taką rośliną jest na przykład rutewka, której na tej rabacie będą dwie, tam jest druga. Oraz planuję tutaj jeszcze posadzić czosnki, które będą zdobiły wiosną, oraz lilie, które będą kwitły gdzieś na początku lipca wraz z liliowcami. Po ustawieniu wszystkich bylin na miejscu czas na ich sadzenie. Wkopuję najpierw te największe byliny, a potem te najmniejsze, w sensie mówię o wielkości doniczki, po prostu żeby ułatwić sobie pracę.
Rośliny już posadzone, teraz pozostaje je tylko podlewać. Rabata może się teraz wydawać jeszcze trochę pusta, niezaładna, ale to jest chyba największa przyjemność w tego typu pracach, czyli po prostu obserwowanie, jak te wszystkie rośliny, które wyprodukowałem od nasion albo od sadzonek, rosną coraz większe i coraz piękniejsze. To jest niesamowita satysfakcja dla chyba każdego ogrodnika. No i pozostaje teraz tylko mi trzymać kciuki, żeby wszystkie byliny przetrwały zimę i za rok o podobnej porze, czyli gdzieś w lipcu czy wrześniu, nagram aktualizację, jak nowa rabata bylinowa wygląda po roku od założenia.